Jan Kochanowski. Do dziewki. Nie uciekaj przede mną, dziewko urodziwa. Z twoją rumianą twarzą moja broda siwa zgodzi się znamienicie. Patrz, gdy wieniec wiją, że pospolicie sadzą przy różej leliją. Nie uciekaj przede mną, dziewko urodziwa, serce ci jeszcze nie stare, chocia broda siwa, choć u mnie broda siwa, jeszczem niezganiony. Czosnek ma głowę białą, a ogon zielony. Nie uciekaj, Marada, wszak wiesz, im kot starszy, tym pospolicie mówią, ogon jego twardszy. I dąb, choć miejscy przeschnie, choć liść na nim płowy, przed się stoi potężnie, bo ma korzeń zdrowy. Jan Kochanowski. Na matematyka. Ziemię pomierzył i głębokie morze, wie, jako wstają i zachodzą zorze, wiatrom rozumie, praktykuje komu, a sam nie widzi, że ma kurwę w domu. Jan Kochanowski. Jakoby też rok bez wiosny mieć chcieli, którzy chcą, żeby młodzi nie szaleli. Jan Kochanowski. Na ucztę. Szeląg dam od wychodu, nie zjem jeno jaje. Drożej sram, niźli jadam, złe to obyczaje. Jan Kochanowski. O gospodyniej. Proszono jednej wielkimi prośbami, nie powiem o co, zgadniecie to sami, a iż stateczna była białogłowa, nie wdawała się z gościem w długie słowa, ale mu z mężem do łaźni kazała, aby mu swoję myśl rozumieć dała. Wnidą do łaźni, a gospodarz miły chodzi by w raju, nie zakrywszy żyły. A słusznie, bo miał bindas tak dostały, żeby był nie wlazł w żadne famurały.
Gość poglądając, dobrze żyw, a ono bardzo nierówno pany podzielono. Nie mył się długo i jechał tym chutniej. Nie każdy weźmie po bekwarku lutniej.